Cześć, siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku gramy sobie po raz kolejny w StudyGe. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba, tylko że dzisiaj skupimy się na nie kraju, tylko na kontynencie Afryka. Poprzednio była Azja, ten film się pojawił chyba 5 albo 6 dni temu, więc postanowiłem, że to idealny czas, żeby nagrać kolejny odcinek. Dosyć niedawno w sumie był ten odcinek. Nie było to jakoś bardzo ultra dawno temu. Dobra, i najpierw weźmiemy sobie nazwy. Oczywiście najpierw weźmiemy sobie też tryb użytkownika. A wy w tym czasie możecie zasubskrybować kanał, ponieważ mamy 100 subskrypcji. Tak, wiem, niedługo specjal się pojawi, ponieważ już myślę nad specjałem i będzie to oczywiście Draw My Life, ale po prostu... Ale musicie troszeczkę poczekać, ponieważ no nie spodziewałem się, że to przyjdzie tak szybko. Dobra, i oczywiście wielka gra, czyszczenie karty, Afryka. I sobie zaczynamy, kochani. I teraz chyba powinny być nazwy i chyba jeszcze później sobie weźmiemy stolice. Stolice są trudniejsze dużo. Super, zaczynamy ciężko. Zaczynamy ciężko, ponieważ zaczynamy od wyspy. Zaczynamy prawdopodobnie. Dobra. Nawet mi się udało trafić. Wyspy Świętego Tomasza i Księcia są chyba tu. Świetnie mi idzie. Świetnie mi idzie. Ghana. Ghana jest gdzieś tutaj, kochani. Ale który to będzie? Matko. Albo ten żółty, albo ten pomarańczowy. Raczej ten pomarańczowy może. Pomarańczowy dajmy. Super. Algieria. Algieria to akurat łatwe, ponieważ Algieria jest tutaj. Erytrea. O matko. Erytrea. Erytrea, Erytrea. Mi się kojarzy, że gdzieś tutaj jest właśnie. Nie lubię tej części Afryki. Jakoś tak nie umiem tej części. Tutaj. Erytrea. Kurczę, nigdy się nie nauczę tej Erytrei. Dobra, zaznaczę tu. Źle. A jednak tutaj. Ale jazda. Ja myślę, że totalnie, że gdzie indziej. Togo. Togo chyba gdzieś tu było. To będzie małe, to różowe pewnie. Albo nie. Kurczę, no z Afryki właśnie najgorzej mi idzie. Jak to południowa Afryka? Pewnie chodzi o Republikę Południowej Afryki, nie?
Ale jak to? W sensie na południowa Afryka, no to... Aha, no w ogóle jest północ. No to powinna być RPA, a nie południowa Afryka. Kto w ogóle wymyślił tę nazwę? Dobra, kolejny kraj to jest Burkina Faso. Burkina Faso. Też gdzieś tu pewnie będzie. Może to jest to żółte? O kurczę, ale blisko byłem. Okej, Demokratyczna Republika Kongo to jest prawdopodobnie to. I to akurat mi dobrze poszło, ponieważ to akurat było łatwe. Gwinea Bissau. Gwinea Bissau. Kurczę, patrzcie jak blisko. A to Senegal jest. Tunezja. Tunezja jest gdzieś tutaj i to jest zapewne ona. Kamerun. Kamerun. Kamerun to mi się kojarzy, że gdzieś po środku jest. Może to? Nie. Reunion. Reunion. Kochani, powinien być to niebieskie to. Ty, kurczę, jakoś wyspy mi inaczej idą, jakoś wyspy łatwiej. Jakoś tak wyspy jakoś tak totalnie inaczej. Dobra, Mauretania, Mauretania. Sudan. O matko, Sudan będzie obok Sudanu Południowego. I który to jest Sudan Południowy? Sudan. A Sudan Południowy to pewnie będzie ten tu. Madagaskar, tu. Somalia to też w miarę łatwe, to jest oczywiście tutaj. Liberia. Super, zaczynamy znowu, będzie troszeczkę trudniej. Ale Liberia, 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 Liberia. To nie tu. Aha. Sierra Leone. Sierra Leone. Z tego co wiem, to ona chyba nie miała dostępu do morza, więc może to? A nie, jednak miała, jestem głupi. Republika Środkowoafrykańska. Republika Środkowoafrykańska to tu będzie pewnie. Burundi. Burundi, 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 Burundi. Też mi się wydaje, że tutaj, bo jakoś tak... Aha. Zielonego Przylądka? Zielonego Przylądka to gdzieś tu było. Może to? A nie, to, kurczę, jak ja głupi jestem. Etiopia to też jest łatwe i to jest pewnie ona. Dobra, pięknie poszło. Lesotho. Lesotho to jest to. Ponieważ on należy w ogóle, to jest kraj w kraju. Mega dziwne, nie? Komory to pewnie te fioletowe. A nie. A to co jest? To są Seszele, kochani. Malawi. Kurczę, Malawi było łatwe. Ale gdzie ono było?
Kurczę. No nie wiem, no. Ja wiem, że to nie jest, kurczę. Dobra, no wiem, no wiedziałem, no. Czad. Czad to jest on tutaj. On w ogóle nie ma dostępu chyba do żadnej rzeki nawet, tak mi się wydaje. Takie odnoszę odczucia. Gabon. Gabon będzie tu? Dobrze, Boże. I Sudan Południowy to będzie to fioletowe. Yeah, dobrze mi poszło. Ale jazda. Kongo. Kongo. Kongo też gdzieś tu jest. Może to? Nieźle. O, Seszele. Seszele to łatwe. Maroko. Maroko też bardzo łatwe. Maroko jest tutaj. Mauritius. Mauritius też łatwe, ponieważ to jest taka wysepka mała obok Madagaskaru. To jest właśnie one. Angola. Angola jest duża. Gambia. O, ja już się boję wyników. Gambia była to może. Źle. Egipt tu. Nigeria. Nigeria też jest dosyć łatwa, ale Janek nie kojarzy. Pewnie tu. Nie. No bo tu jest Niger i Nigeria, one są podobne. Libia jest tu. Wybrzeże Kości Słoniowej. A Wybrzeże Kości Słoniowej było gdzieś tu chyba, nie? Może to? Nie, no źle, kurde. O matko, spadł mi telefon. Co to był za lag taki dziwny, ale jazda. Benin, kurde, Benin. Benin, tu dawaj. No nie, a kurczę, miało to być Senegal. Mali, tu jest Mali, Mali, to albo to. Zaznaczmy to. Nie, kontynuuj. Twierdzi Gwinea. No nie, kontynuujmy, czemu to? Botswana, Botswana jest tutaj, to jest prawdopodobnie ona. Niger, Niger jest tu, ponieważ to jest taki duży kraj. Tanzania, wreszcie coś łatwiejszego, kochani. I Tanzania jest tu. Mozambik, Mozambik jest obok. Chyba niedaleko, nie? Tanzanii, Mozambik, Mozambik bym strzelił, że to jest to. O, no i bardzo dobrze strzeliłem. Tutaj jest Namibia. Gwinea Równikowa, to może, no kurde, daj mi to. O! Udało mi się. Zambia to jest tu. Zimbabwe jest tu. Eswatini. Eswatini, czyli to jest też Swazi, nie wiem, czy wiecie. Ten kraj się kiedyś nazywał... O matko, Wyspa Świętej Heleny, Wyspa w Niebowzięcia. O matko. Co za piekielnie długa nazwa.
Djibouti. Djibouti jest tutaj, ponieważ Djibouti jest tutaj właśnie obok tej takiej zatoki. Uganda. Uganda to jest jedno z tych dwóch. Ale strzelałbym raczej, że to jest ta mniejsza, ponieważ Uganda nie jest zbyt duża. A i to jest Kenia nasza kochana, kurde. O matko, jak źle. Ile nas brakło? 4, 14, 14, 20 źle odpowiedzieliśmy. 21. Oj, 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 co tu się podziało? Panie Janie, co ty zrobiłeś? Dobra, wylogowowujemy się. I teraz idziemy na coś. Odbierz nagrodę? Dobra. Idziemy na coś zupełnie innego, ponieważ teraz weźmiemy sobie stolicę. Nie będziemy robili flag, bo nie. Tylko teraz weźmiemy sobie stolicę Afryki. Stolicę Afryki. Zobaczymy właśnie jak dobrze znam tę stolicę. Stolicę. Wielka gra. Dobrze mi poszło. Oczywiście Afryka. W kolejnym odcinku prawdopodobnie będzie Ameryka Północna. Tak mi się przynajmniej wydaje, takie mam wrażenie. Albo Asmara, o kurde. Asmara. Asmara, kurde, to już jest dosyć... Musimy się dobrze zastanowić. Strzeliłbym, że to może być Sudan. Erytrea, super. Dakar. Dakar brzmi jak coś takiego trochę arabskiego. Dakar, nie? Takie trochę arabskie. Trudne to. Trudne to. No nie wiem, no kurde to. Ale źle nam idzie, kochani. Ja już byłem napalony na tę stolicę, ale chyba już nie jestem. Czajcie? Kurczę, to też brzmi jak coś arabskiego. Huh. A kurczę, blisko byłem nawet. Lome. Lome to może być coś... Lome. Kurczę. Zwróć uwagę na to E, czyli pewnie jakieś hiszpańskie coś tam. Trochę. Lome.
Lome to hiszpańskie, to może Kamerun? Togo. Niamey. Niamey to Niger. Lusaka. Lusaka? Nie wiem. Nie wiem, strzeliłbym w coś, czego nie wiem, czyli czat. Zambia. N'Djamena. Kurczę, te stolice wszystkie brzmią bardzo podobne. Jakoś w Azji mi lepiej szło, ale zwróćcie uwagę, obejrzyjcie odcinek z Azji, bo tam mi naprawdę dobrze szło. To mi nie szło dobrze. Może tu? Czad, o! O, Nairobi. Wreszcie coś łatwiejszego, to jest Namibia. Ale jestem głupi. Czuję się głupio. Jestem... No kurczę, no naprawdę, no... Nigdy się nie czułem taki... Kair, no wreszcie, no może coś szczelę. Sao Tome. Mali? Nie, Gwinea Równikowa. Nie, to nie była Gwinea Równikowa, co ja powiedziałem w ogóle. Lilongwe. Malawi, super, no. Kina, sza. Może tu? <laughs> Demokratyczna, super Janek. Yamoussoukro. No. No nie, no kurczę, no. Mogadiszu. O Mogadiszu, ja pamiętam, to musi gdzieś to... No przecież kochani, no ja pamiętam to, ja kiedyś to słyszałem, czyli to jest na pewno kraj, o którym... To jest kraj, o którym słyszałem, okej? To jest na pewno kraj, o którym słyszałem. Mogadiszu, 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 Mogadiszu. Mogadiszu. Etiopia. A co to mi? Aha. Czy nie zdążyłem? Super. Kigali. Ale wstyd, kochani. Mauretania. Nie, Rwanda. Banjul. Sudan może? Boże, ale ta Afryka to jest w ogóle dzisiaj jakaś katorga, nie? Zobaczcie. Zwróćcie na to uwagę, kochani. Brazzaville. Gwinea. Albo nie. Addis Abeba. Co to jakieś trudne są dzisiaj, jakieś takie... Yaounde. Yaounde brzmi jak coś tutaj, czyli Mali pewnie. Nie, Kamerun. Chartum, no to pewnie, jednak nie. Saint Denis. O, Saint Denis to Komory może? Nie, Reunion. O, Port Louis, wreszcie coś łatwiejszego, to jest Mauritius. Halo, kliknij się. Potwierdź. Nawaksztut. Angola? Nie. Gitega.
No kurde, Konakary. O, to brzmi jak Komory. Albo i nie. Bangi. To Bangi to jest, no to pewnie będzie Liberia. Dżuba. O, Dżuba to na G to też Djibouti pewnie będzie. Albo jednak nie, to będzie Sudan Południowy, kochani. Ouagadougou, o! Albo i nie. Algier, o, Algier. Jak ja kocham Algier. Monrovia. Tunezja? No nie, no nie, no jednak nie. Maseru. Nie. No nie, no kurde, no. No nie wiem, no. Jamestown. Jamestown? Freetown? Freetown to jest stolica Sierra Leone, a Jamestown brzmi jak coś tu obok, czyli pewnie będzie to. Albo jednak nie. Bissau. To będzie Gwinea Bissau, bo też jest Bissau. O, ale strzeliłem wreszcie. Bamako? Nie. Jednak nie. Moroni. Moroni to będzie Uganda. Albo i nie. Ale jazda, też na G. Mówiłem, że coś na G będzie. Albo i nie. Tunis. Tunis brzmi jak Gabon. Albo i nie. O, Freetown. Mówiłem, że to będzie ten Sierra Leone. Sierra Leone to się chyba powinno czytać. Benin. Albo i nie, Benin. Kurde, o, to umiem. To ja umiem. No nie jestem aż taki głupi, no kurczę, no. Kurde, no nie wiem, no kurczę, no. No nie. RPA to czasami Kapsztad nie była stolicą. Porto Novo. O nie. Maputo. Libreville. Botswana? No nie, no kurde. Gaborone. Gaboron. Malabo. <laughs> No kurczę, no. Ja się kiedyś nauczę tej Afryki, okej? Stolice są trudne, ja się nigdy, ja pierwszy raz się uczę. Stolic. Wiktoria. Wiktoria brzmi jak Komory. Jest, wreszcie strzeliłem. Strzeliłem mi to poprawnie. Albo, kurde, Praia. Akra. No naprawdę nie potrafię nawet strzelić. Rabat to jest Maroko. Windhoek. Luanda. Luanda, Angola. Dodoma.
No wreszcie, no. O matko, o matko, jak źle. Oj, Janek, co ty narobiłeś? Oj, oj, oj. Dobrze, jeśli chcecie, żebym poszło mi dobrze w Ameryce Północnej, to zostawcie łapkę do góry. Będzie ich tutaj 8 łapek do góry, to nagram kolejny odcinek z tej gry, a my już widzimy się już jutro o godzinie 16:00, jak codziennie. Pa, pa!